Polskie Radio Dzieciom.
Podwieczorek z Filipem i Leopoldem w Polskim Radiu Dzieciom.
Czy wszystkie dzieci gotowe są na kolejną afrykańską przygodę z Morsem, Alwikiem, żyrafą Gafą i panem Krystianem?
Mamy nadzieję, że tak. Przypominamy tylko, że po kilkudniowej wizycie w szkole podstawowej w Kidongo wyruszamy znów na przyrodnicze safari w celu odnalezienia lamparta i nosorożca.
No to właśnie tych zwierząt brakuje nam do kompletu, aby cieszyć się odnalezieniem Wielkiej Piątki.
Czyli pięciu najbardziej niebezpiecznych zwierząt w Afryce. No to co? Dzwonimy?
No pewno, że dzwonimy. Oj, nie mogę się doczekać, kiedy pan Krystian już odbierze ten telefon. Tralala, Jumbo! Przyjaciele!
A tu mówi Leopold z Polskiego Radia Dzieciom. Jest ze mną królik Filip i dzieci słuchające naszej audycji.
To ja? Chcemy zapytać, gdzie teraz jesteście i co ciekawego robicie?
Jumbo Leopoldzie, z wielką radością chcę poinformować, że jestem w twoim domu na Serengeti w Tanzanii.
Na wszystkie włosy z mojej grzywy w moim domu nie mogę uwierzyć. O, dokładnie. Gdzie jesteście?
Dokładnie na polu namiotowym, które nosi nazwę Dik Dik.
O, jak cudownie! Znam to miejsce doskonale. Tam w okolicy są skały, na których uwielbiałem się wygrzewać, a nieopodal pasły się pyszne bawoły, aż mi ślinka poleciała i pazury się wysunęły.
Leopoldzie, schowaj pazury, bo porysujesz nasz radiowy stół.
O, przepraszam, poniosło mnie.
Rozejrzę się. A, rzeczywiście, są w oddali jakieś skały. Ale całe szczęście, bawołów tutaj nie ma.
Przepraszam, panie Krystianie, że zapytam, a co to znaczy nazwa Dik Dik?
Dik Dik to nazwa najmniejszej antylopy w Afryce. Postaram się zrobić jej zdjęcie i przesłać do radia, abyś mógł ją zobaczyć, Filipie.
O, bardzo dziękuję.
Jeszcze nie mogę ochłonąć. Naprawdę jestem tak wzruszony. Serengeti, mój dom.
Ja też jestem wzruszony, bo widoki na rozległe sawanny, liczne stada antylop i zeber tutaj naprawdę są piękne. Piękna, choć trudna i męcząca była też droga do tego miejsca. Najbardziej zapamiętam widok ze szczytu krateru Ngorongoro. Alwik też zapamięta to miejsce, bo w końcu było mu zimno, czyli w sam raz dla niego.
O, krater Ngorongoro. Tam mieszkali moi pra, pra, pradziadowie. No, później moja rodzina przeprowadziła się na Serengeti i to miejsce znam tylko z opowieści.
To naprawdę cudowne miejsce. Na dnie krateru jest wielka sawanna, dwa jeziora, las i mnóstwo zwierząt.
No jak to? W kraterze, czyli w wielkiej dziurze po wybuchu wulkanu jest miejsce na trawę, jeziora i stada zwierząt? Trudno mi w to sobie to wszystko uwierzyć i to sobie wyobrazić.
Specjalnie dla ciebie i dzieci zrobiłem zdjęcie z tego odcinka drogi, a zwłaszcza widok na dno krateru z góry. Nie zjechaliśmy tam, bo mieliśmy ograniczony czas na dotarcie na Serengeti. Ale uwierz mi, to miejsce jest naprawdę piękne. Wiem, co mówię, bo 3 lata temu tam byłem.
No, z pewnością tam bym się urodził, ale mojej prapra babci było tam za zimno. Ponadto chciała mieć lepsze widoki na świat, a nie tylko ściany gór ze wszystkich stron. No ale wracajmy na Serengeti.
Oj tak, wracajmy na Serengeti. Tym razem do naszego zespołu dołączyła jeszcze Julia i jej lalka Angela.
O, to ta sama dziewczynka, która zabrała was z tatą na małą wycieczkę na początku wyprawy, gdy przyzwyczajaliście się do nowego klimatu?
Tak, postanowiła wyruszyć z nami i zatroszczyć się o dobre samopoczucie Alwika i Gafy. Idzie jej naprawdę dobrze, bo często śpiewa hit uwielbiany przez nasz przygodowy zespół. Specjalnie dla Polskiego Radia Dzieciom piosenkę o parkach narodowych w Tanzanii śpiewa Julia.
Mbuga za wanyama Tanzania, ya kwanza ni Serengeti, Ngorongoro, Manyara na Mikumi, oh Tanzania, oh, cha cha cha, woo!
<laughs> Ale fajne!
O, ta wersja podoba mi się najbardziej, zwłaszcza gdy śpiewa o moim domu.
O, mnie także, zwłaszcza końcówka. No, cza, cza, cza.
Cieszę się. Jest nam tutaj naprawdę radośnie. Teraz czekam na mojego kierowcę i jedziemy na kolację. Namiot mam już rozbity pod takim małym drzewem. Upewniłem się tylko, czy w okolicy nie ma małp oraz czy drzewo nie będzie przysmakiem dla słonia. W zeszłym roku, gdy byłem na safari, obok mojego namiotu przechodził w nocy słoń i zjadał okoliczne drzewo. A w tym roku z drzewa zaatakowały mój namiot małpy i doskonale wiecie, co się stało.
Oj, tak, pamiętamy.
Zaraz po kolacji będziemy planować nasze przyrodnicze safari, by odnaleźć lamparta i nosorożca.
Panie Krystianie, a czy mogę mieć małą prośbę?
Jasne, królu. Co mogę dla ciebie zrobić?
Na północy Serengeti jest taka mała, piękna rzeka wijąca się leniwie, nad którą rosną rozłożyste drzewa. Tam w dzieciństwie chodziłem z moją rodziną pluskać się w wodzie. Czy może pan tam pojechać, zrobić zdjęcia i przesłać tu do radia, abym mógł troszkę powspominać te piękne chwile?
Królu, twoje życzenie jest dla mnie rozkazem, które wypełnię z miłą chęcią.
O, teraz sobie przypomniałem. Nad tą rzeką mieszkają lamparty. Może się panu poszczęści i uda się upiec dwie pieczenie na jednym ogniu.
<laughs> Znowu będziemy rozpalać ognisko?
Jakie ognisko, Filipie?
No takie, aby upiec dwie pieczenie na jednym ogniu.
Mój przyjacielu, tak mówimy, gdy za jednym razem możemy załatwić dwie sprawy. Pan Krystian, jadąc nad rzekę Grumeti, może tam odnaleźć lamparta i przy okazji zrobić coś dobrego dla mnie, czyli zdjęcie miejsca z mojego dzieciństwa.
A, to teraz to ja rozumiem. To tak jak podczas naszej audycji, gdy jest czas na łyk soczku marchewkowego i twój nowy wierszyk. Naraz załatwiamy dwie rzeczy, które uwielbiam.
Czyli pieczemy dwie pieczenie przy jednym ogniu.
A skoro mówicie już o pieczeni, to powiem wam, że najbardziej na takich wyprawach uwielbiam jeść kurczaka z frytkami i dziś zamówię sobie taką kolację, żeby zebrać siłę na jutrzejszą podróż przez Serengeti.
Życzymy zatem smacznego i już niedługo połączymy się znów, aby dowiedzieć się, jak tam idzie z tropieniem lamparta i nosorożca.
Mam nadzieję, że safari będzie udane. Dziękuję za telefon. Z gorącego kontynentu pozdrawiam. Pan Krystian, Mors Alwik Sopel, Żyrafa Gafa, Mała Julia i jej lalka Angela. Pa, pa! Afrykańska przygoda trwa.
Pa, pa! Do usłyszenia, panie Krystianie i Morsie Alwiku Soplu i żyrafie Gafo i mała Julio i jej lalko Angelo. Ale oj, szkoda, że już pana Krystiana z nami nie ma.
Polskie Radio Dzieciom.